Bo w baśniach to w ogóle jest tak, że one po prostu jakby odzwierciedlają jakieś etapy naszego dojrzewania i w nich możemy się jak w takim lustrze przeglądać. I dzisiaj chciałybyśmy, żebyście się przejrzały w takim jednym z motywów właśnie, bo tematem tego odcinka są właśnie różne trudy, kryzysy, porażki. Temat bardzo bliski wszystkim nam kobietom i bardzo chcemy Was uczulić na to, że wszystkie takie właśnie trudne doświadczenia w życiu tak naprawdę mogą być dla nas jakby taką właśnie, takim kolejnym impulsem do wyruszenia w drogę ku tej swojej większej dojrzałości. Można jechać gdzieś bliżej, a można w ogóle nigdzie nie wyjeżdżać, bo często ta najważniejsza podróż, którą jakoś chcemy odbyć i powinnyśmy odbyć, to jest podróż w głąb siebie. O tym podróżowaniu w głąb siebie cały czas tutaj będziemy mówić. W drugim tygodniu już tam będziemy całkiem nurkować głęboko. A dzisiaj bardzo chciałyśmy Was właśnie zatrzymać w takim miejscu, żeby uznać, że te różne nasze kryzysy, porażki, jakieś słabości są takim zupełnie naturalnym etapem w tej drodze naszego dojrzewania, żeby jakby nie popadać w jakieś takie poczucie winy, ojeju, dałam sobie ukraść skórę, tylko żeby podejść do tego na takiej zasadzie, że to jest po prostu coś, co siłą rzeczy po prostu popycha mnie do tego, żebym ja w końcu spotkała głębiej samą siebie, nie?